Proszę, usiądźmy. Drodzy wierni, dzisiaj, tak jak i wczoraj, wraca temat dobrego pasterza. Pan Jezus odnosi do siebie takie dwie metafory: pasterz oraz brama owiec. Te metafory oddają swoistą relację, jaka zachodzi między Jezusem a tymi, którzy w Niego uwierzą. Jezus, mówiąc o sobie, że On jest pasterzem, wyraźnie wskazuje na swoje boskie posłannictwo, bowiem dla Żydów to Bóg jest pasterzem swego ludu, a swą władzę pasterską Bóg realizuje poprzez przywódców tego ludu. Pan Jezus pragnie, abyśmy szli za Nim przez całe życie, jak za dobrym pasterzem, byśmy Mu zaufali. W ten sposób też pokazuje nam bezpieczną drogę życia z sobą, a gwarancją prawdziwości tej drogi jest Jego własne życie oddane za każdego i każdą z nas osobno. Pan Jezus w Ewangelii przypomina nam, że jesteśmy Jego własnością, że zostaliśmy nabyci przez Jego krew wylaną na krzyżu. Być własnością Boga oznacza, że On zrobi wszystko dla naszego zbawienia, bo w Jego oczach, w Jego sercu, w sercu Boga, wszyscy mamy wartość nieskończoną. Jesteśmy, można powiedzieć, bezcenni. Dlatego mamy prawo myśleć o sobie, że jestem kimś bardzo wielkim i cennym w sercu Boga. Moi drodzy, Jezus nie mówił w przenośni, głosząc, że dobry pasterz oddaje życie za swoje owce. Rzeczywiście On to uczynił. Jego życie było takim zastawem za nasze życie. Swoim życi, życiem wykupił nasze. Dzięki Jego ofierze zostaliśmy uratowani. Jezus mówi: ja jestem bramą. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. I zobaczmy, Pan Jezus doprowadza miłość Boga do ludzi do ostateczności, do momentu ofiary z życia. Czytamy w Piśmie Świętym, Jezus, wiedząc, że nadeszła Jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował.
I tu okazał się właśnie dobrym pasterzem. Umarł na krzyżu za wszystkich ludzi bez wyjątku. A teraz oczekuje od nas jednego – wiary. Nasza wiara w Jezusa powinna się wyrazić w posłuszeństwie Bogu, bo na to wskazują Jego słowa. Pana Jezusa, że owce postępują za Nim, za pasterzem, ponieważ głos Jego znają. Ci, co są Jego, będą słuchać tylko Jego. Jeśli więc należymy do Boga, to, że tak powiem, z tego wynika jeden wniosek. Mamy Go słuchać. Tymczasem widzimy, jak często owce, a więc my, katolicy, nie idziemy za głosem dobrego pasterza. I często dajemy się nabrać różnym przebierańcom, fałszywym pasterzom. Dlaczego? Bo nasze myślenie często nie jest przeniknięte duchem Ewangelii, ale duchem świata, duchem liberalno-lewicowych mediów. I sprawdzianem tego, przepraszam, tak zaktualizuję to, będą najbliższe wybory prezydenckie. Proszę zobaczyć, jeżeli katolik w takich wyborach poprze kandydata, który promuje aborcję, tym samym będzie głosował nie jako katolik, ale jako poganin, jako ten, który nie jest z owczarni Jezusa. Jeśli popieramy kogoś, kto jest za aborcją, to mówimy Bogu w twarz: Panie Boże, skreślamy to przekazanie, my tego nie uznajemy. Popieramy tych, którzy chcą zabijać. To musi w nas bardzo zapaść w naszych umysłach i sercach. Nie mogę nigdy, pod żadnym pozorem, oddać głos na tego, kto jest przeciwko życiu, bo ipso facto staje się też w jakimś sensie w opozycji do Pana Boga. Decyzja należy do nas. Wczoraj arcybiskup krakowski Jędraszewski powiedział na Skałce w Krakowie, już zakończę tym cytatem: przed Polakami dramatyczny wybór. Albo wolna Polska, albo trącąca, tracąca suwerenność i tożsamość duchową. Obyśmy zdali egzamin z tej dojrzałości chrześcijańskiej. Amen.